Wheels są mega beznadziejni. <laughs>
Skąd wiesz?
Tak się składa, że nie pierwszy raz słyszę o tej ich legendzie. Ja ich znam i są to zwykłe przechwałki. Każą na siebie mówić wrotkarze podziemia, ale jak przychodzi do jakichkolwiek zawodów, to się wycofują. Wiesz co? Lepiej mnie posłuchaj, gitarzysto. Przestań myśleć o tych wszystkich rzeczach i skup się na wygranej, bo to jest teraz najważniejsze.
Matteo, co cię obchodzi, co robię? Bo mnie wcale nie interesuje to, co robisz lub czego nie robisz, jasne?
Dobra, spoko, wyluzuj, to była tylko taka przyjacielska porada, okej? Nie wiem, jak wam pójdzie w tym finale, jeśli dalej będziesz myśleć o wszystkim z wyjątkiem konkursu. Jak wczoraj. Zostawiłeś Lunę samą.
Wcale nie zostawiłem jej samej. Musiałem coś zrobić, dlatego mnie nie było.
Aha, tak, tak. Na pewno, na pewno.
Tak obchodzi cię to, co robi Luna?
Konkurs mnie obchodzi. Czy mi się to podoba, czy nie, to wy reprezentujecie roller w finale. Mam nadzieję, że jesteście gotowi dać z siebie wszystko i że nie będziemy musieli się wstydzić.
Jasne. Matteo, damy z siebie wszystko, to jest oczywiste.
Aha.
Ale nie pozwolę, żebyś bawił się uczuciami Luny, zrozumiałeś?
O czym ty mówisz?
Nie udawaj, Matteo!
Przestań mówić jakimś szyfrem, stoję tu, mów prosto z mostu. Dalej, no już, dalej.
Simon, co jest? Gdzie byłeś?